Cześć, z tej strony Grzesiek, witam Was na kanale Domek na Wzgórzu. Dzisiaj jest vlog, ponieważ dużo się wydarzyło. Mamy tam jakieś filmy nakręcone jeszcze z tamtego tygodnia, który nie został opublikowany, no bo też jakby no nie mieliśmy tyle czasu i mówię, przepraszamy za to, że w czwartek nie wyszedł film. No ale to mówię po prostu, no czasami tak bywa, że mówię, życie jest ważniejsze niż filmy i mówię, no po prostu film nie wyszedł. Więc mówię, teraz mówię tak trochę poza kolejką wejdzie vlog, żeby Wam pokazać, co się zmieniło, bo zmieniło się bardzo dużo. Tak widzicie, no kręcimy wyżej belki, czyli coś, co może powinno być... Tak kręcisz.
Pokazuję belki.
Dobra. Coś, co może jakby zgubiliście jakiś element, dlatego pokażę Wam, dlaczego już kręcimy wieńce, dlaczego już jesteśmy na takim etapie. Dobra, to tak może mówię, Dominika, pokaż tutaj, jak wyglądają mury, bo mamy już wymurowane prawie wszystko, tak? No dzisiaj będzie koniec murowania, dzisiaj wielka feta i świętowanie, bo tam jest jakby murowana reszta, więc podejrzewam, że za niedługo będzie koniec. W końcu upragniony koniec z bloczkami. Więc najwyższa pora też powoli przejść do podsumowania, ile poszło tutaj bloczków, ale mówię, no to jeszcze muszę przeliczyć, ile w rzeczywistości poszło, no ale poszło dużo, tak? Poszło bardzo dużo bloczków w sumie, jak widać, nawet widać, jaka ściana jest wysoka. Jest bardzo wysoka. Więc mówię, na pewno na wysokość pomieszczeń nie mamy co narzekać. Wiadomo, trzeba pamiętać, tutaj mówię o wysokości, że tu będzie jeszcze styropian plus podłoga, więc tak naprawdę gdzieś od tego miejsca będzie w rzeczywistości podłoga, bo tu chcę dać 20 cm styropianu posadzkowego, dlatego mówię, no to będzie też no, dużo wyżej niż jak stoimy. I co tu jeszcze takiego się stało, wydarzyło? No wiadomo, trzpienie, tak widzicie, jest wyżej wymurowane. Zapraszamy też do filmu, który też się pojawi, który już nakręciliśmy na temat betonowania tamtego trzpienia, a tego chyba czy tego, czy tego się pamiętam, któregoś kręciliśmy, jak jest betonowany, więc najprawdopodobniej w którymś z najbliższych filmów też to się pojawi. I co? <coughs> Przepraszam. Jak zwykle jestem przeziębiony przez dzieci z przedszkola. Dobra, obejdziemy może też z tamtej strony, pokażemy Wam, jak to wygląda z zewnątrz.
Dobra, jedna z podstawowych rzeczy. Film, który też zobaczycie w najbliższym czasie, to jest film na temat bednarki. Teraz jest tutaj dużo więcej zrobione niż w filmie o bednarce opowiadałem, ale mówię, jak sobie obejrzycie tam powiedzmy, nie wiem, tydzień później film o bednarce, to wróćcie też jeszcze raz i zobaczcie, jak to jest wykonane, w jaki sposób jest zaizolowane, w jaki sposób bednarka jest poprowadzona, bo mówię, tego nie było na filmie o bednarce, a teraz jest. Jak jest zasypany? No jest styropian przyklejony, tak, tu można zobaczyć, styropian już jest przyklejony, zaizolowane jest tutaj akurat tym naszym mazidłem izochemem, a nie papa, tylko mówię, tam ten dół jest zrobiony standardowo, tak? Mówię, bo tak robiliśmy wszędzie, tutaj nawet jeszcze widać, ale mówię, to jest stara, to już było dawno temu, tak? No i pociągnięta folia kubełkowa, tak, żeby było można tutaj już powoli to wszystko zasypywać. Tutaj dałem tylko styropian i folia kubełkowa dla samej ochrony, tak żeby to, mówię, no było ciepło, nie przymarzało nam od spodu. Aha, tu będzie jeszcze oczywiście wyżej, tak? Tu będzie oczywiście wyżej, jeszcze mówię, styropian pociągnięty, no bo na razie jest tylko tak, bo mówię, bo jest jakby cały arkusz sklejony 60, nie, kawałek po prostu sklejony. No ale mówię tak, żeby tutaj dokleić jeszcze jedną warstwę, czy jeszcze jeden poziom, jak już będziemy mieli kawałek ściany zmontowaną, bo to też będzie częściowo zasypane. Idziemy dalej. Tu przyłapaliśmy naszego Romana na pracy, na klejeniu z naszego styropianu fundamentowego do ścian. I tak też jakby pomysł Romana, co wam poopowiadać.
No to nie mi pomysł.
Znaczy no nie Romana pomysł, ale Romana pomysł, że wam poopowiadać.
No to jak to jest?
Jak kłaść pianę. No, coś tam uciekło. Kładziemy pionowe paski, bądź jak robimy na placki, to robimy po prostu placki. Nigdy nie owijamy w koło, tak? I nigdy nie robimy pasków w poziomie. Tak, woda swobodnie może sobie przepływać, powietrze swobodnie może sobie przechodzić, jakby spływać z góry na dół, więc robimy w ten sposób.
Tak.
Druga rzecz, to nie kleimy od razu do ściany, bo nam odpadnie. Czekamy chwilę, aż jakieś no 5 minut, żeby po prostu, mówię, przykleić i wtedy się już trzyma.
5 minut.
No dobra, tak jak co jeszcze widzicie, oprócz styropianu nie ma przejścia. Najlepsze zostawiamy na koniec, co zostało zrobione, więc to zobaczycie na samym końcu, co chłopaki zrobili wczoraj. No trochę duży głazów spadło, no ale to się wykorzysta przy okazji, nie będzie trzeba potem ich targać tutaj, więc mówię, akurat będzie na elewację. No prawie na granicy się zmieściliśmy, nie przeleciały kamienie do sąsiada, sąsiad nie będzie potem nic mówił, że kamienie nam przeleciały. Dobra, Roman, ciebie opuszczamy. Klejenie styropianu to już wiecie, proste, łatwe, ale 5 minut nie minęło sam Roman. Może nie odpadnie, tak?
Jest taka temperatura, że to szybciej chyba.
I teraz spadnie czy odpadnie? Nie, nie odpadnie. Tak widzicie, styropian jest frezowany, patrzcie jak ładnie przyfrezowany. Ma pióro wpust, czy jak tam się to nazywa. I ładnie dochodzi, nie ma żadnych mostków termicznych. No i następne.
No i tyle. Idziemy dalej. Dobra, kolejne ujęcie na końcówkę naszego murowania. Trzeba to upamiętnić, że w końcu kończymy. Tak widzicie też stropian tutaj Roman wkleił, izolacja też jest na bieżąco. Mówię, stropian ciągniemy do samej góry, mówię tak samo izolację, ale folię kubełkową zostawiamy tak, żeby odtworzyć tylko teren, bo na razie mówię, jest decyzja taka, że nie dajemy folii kubełkowej do samej góry, no bo też jakby nie ma takiej potrzeby. Zawsze zdążymy dołożyć, ale mówię, też nie chcemy, żeby bardzo nam fruwała. Stropian wyżej zabezpieczymy tylko klatką, siatką z klejem, tak żeby, mówię, też go trochę ochronić, żeby nie był taki narażony na warunki atmosferyczne i no po prostu by się nie zniszczył, tak? Mówię, siatka z klejem to jakiś niewielki koszt, a na pewno nam to zabezpieczy. My tutaj teoretycznie moglibyśmy zasypywać całą tą część, ale też mówię, czekamy na to, żeby zmontować przepompownię i koparkę tu wpuścić z tej strony. No plan był taki, że mieliśmy to, tak widzicie, z tamtej strony coś zostało zasypane, koparka tutaj była, mówię, bo wczoraj zasypywała i myśleliśmy też, że zmontujemy przepompownię, którą też wam tutaj pokażę, bo już jak widzicie na samej górze przyjechały w czwartek rano kręgi i mieliśmy to zmontować, ale niestety się nie udało, bo koparka po prostu nie sięgła i bała się podawać na taką głębokość.
Nie sięgnęła.
Nie sięgnęła, przepraszam. Bo nie dała rady podać tutaj kręgów, więc mówię, czekamy na dźwig i będziemy montować tutaj belki, takie stalowe podciągi. Wtedy przy okazji też zmontujemy przepompownię, zasypiemy część kręgów. W ogóle zobaczycie, co wam będę opowiadał w znacznym filmie, który będzie poświęcony typowo samą przepompownią. Tak samo mówię, tutaj wszystko możemy sobie już zasypywać. Plus tu mamy taką jeszcze niespodziankę, wam teraz zdradzę. Wykorzystamy dziurę i zakopiemy zbiornik na wodę deszczową. Więc mówię, bo rynny będą z tej strony, będą tutaj schodziły z tej strony i razem połączymy do tego zbiornika, a wodę potem wykorzystamy. Wielkość zbiornika teoretycznie z powierzchni dachu wychodzi chyba 7 albo 8 kubików, ale wiadomo, takiego dużego nie będziemy robić, zrobimy po prostu mniejszy. No bo liczę na to, że ta woda po prostu będzie nam schodziła na bieżąco i raczej no nie powinien się napełnić. Jak się napełni, to po prostu będzie się przelewała z niego woda i tyle. No nic więcej na to nie poradzimy. No nie chcę też kopać tutaj 10 kubików czy 8 kubików zbiornika, no bo to jest po prostu bez sensu. Tym bardziej nie zmieszczę. Więc mówię, do zbiornika też zachęcam do filmu, bo też na pewno uważam fajne rozwiązanie i ciekawe w takim wykonaniu. I idziemy dalej.
Grzesiek zaprasza do filmu, którego jeszcze nie ma.
Jeszcze nie ma, tak będzie, ale mówię, mamy już w planach zakup zbiornika, dlatego wiem, że będziemy go robić. A to mówię, sam montaż takiego zbiornika plastikowego to jest też również, może nie jakaś wielka sztuka, no ale należy to wykonać zgodnie z instrukcją i na pewno pokażemy i omówimy, jak taki zbiornik w prawidłowy sposób wkopać. Tak, tak widzicie za mną to, po co ten film dzisiaj powstał, czyli pokazać Wam, jak to wygląda od góry, bo od góry wygląda to imponująco. Ja tak naprawdę nie widziałem tego, widziałem tylko zdjęcia, jak mi Roman wysłał, wcześniej wymieniony Roman, jak mi wysłał zdjęcia, jak to wyglądało, no ale zdjęcia nie oddają rzeczywistości tego, co widać z naszymi plecami. Jak zginęły w dużym stopniu, mówię, te wszystkie tutaj dziury, te, mówię, jakby ubytki, Teraz mamy przygotowane pod chudziaka, tak naprawdę mówię, od wczoraj już czekamy na chudziaka, no bo na betoniarni tu nie ma miejsca i mówię, no standardowo jak to my już czekamy na beton.
Wy to oglądacie w poniedziałek i w poniedziałek rano przyjeżdża chudziak.
Tak, ale mówię, no w tym momencie nie ma tego chudziaka, tak chłopaki by już, mówię, dzisiaj podejrzewam, że mówię, robili papę, zgrzewaliby na to papę i mówię, od poniedziałku można by ruszać ze zbrojeniem, bo taki jest plan, tak widzicie tam drugi Roman kręci zbrojenie już do wieńca i tak samo mówię, z tej strony zaraz. Jeszcze podejrzewam, że dzisiaj pewnie trzpienie będą zalewali, znając chłopaków, bo mówię, czasu jeszcze jest dosyć, skończą murować, chociaż nie, dobra, bo jeszcze bloczki są za świeże. To nie, to w poniedziałek będą zalewać też te tutaj trzpienie, tak żeby, no tak żeby mówię, też szybko tu zbrojenie więcej układać, bo mówię, plan jest taki, żeby w 2 tygodnie wylać wszystkie żelbety, wymurować wszystko i posprzątać, bo chłopaki, mówię, wracają na jakiś czas do domu i mówię, na Ukrainę, więc no, musimy się po prostu wyrobić. Też chcą się sprężyć, żeby dać radę. No jak znam ich i pogoda dopisze i nie będzie nic większego się nie stanie, to powinno się udać, bo plan jest ambitny, ale jak najbardziej wykonalny. Mówię, byleby tylko wszystko, mówię, dograło, czyli beton i zobaczymy.
Żeby wszystko dojechało na czas, to chłopaki się uwiną, bo pracują jak mróweczki.
Tak, wszystko dojechało. I tak o, chłopaki przy okazji jak mieli koparkę, to też mówię, naprawili może częściowo moje błędy, może nie. Też wyjdę troszkę wyżej. O, nie wiem, Dominika też wyjdzie.
Uwaga, uwaga, będzie trzęsło.
Bo Dominika jest niezgodnie, już kierownik budowy zwrócił uwagę. Jest tutaj w sandałach.
Jest gorąco, mam sandałki
Mówię, chłopaki tutaj z operatorem koparki poszerzyli drogę.
i jest gorąco.
Teraz, tak jak widzicie, sami tu pierwszy raz wjechaliśmy do środka samochodem. No to bardziej jest sucho, tak super sucho. A mówię, no spadnie deszcz, to też będzie troszkę inaczej. Ale mówię, super sucho, tak, stoi tam ta czwórka, to tam będzie miejsce, gdzie będzie można spokojnie nawet dźwig czy cokolwiek się rozstawić. Więc teraz to jest bajkę zrobili. Ktoś zada pytanie, dlaczego ta góra ziemi nie została rozplantowana i nie po prostu wyrównany tutaj teren? Dlatego, że to jest naprawdę prawie sam kamień, tam nie wiem, może w 20% jest grunt taki luźniejszy, mniejszy i no po prostu została tam. My tylko będziemy na bieżąco wybierać kamienie na kupę, a po prostu mówię grunt zabierać, a mówię potem tak się trzeba jeszcze to wyrównać i jakby mówię, no, rozłożyć na ziemię, podnieść kawałek jeszcze teren, dlatego mówię, to na pewno nam wyjdzie. Ja mówię, a szkoda było rozplantować i wyjmować kamienie, bo przypomnę, w tym miejscu chłopaki jak robili ten zasyp, to wybierali duże kamienie, tak, tu widzicie na przykład takie duże kamienie. Wszystkie takie zostały odrzucane. Największe kamienie, jakie trafiały, to były takie, mówię, wielkości, jak to mówią, 80, tak? Mówię, tej frakcji największej kamiennej, takie trafiały tylko i wyłącznie do wykopu. Dlaczego nie większe? Dlatego, że po czymś takim, no ciężko jest zagęszczarce takiej małej, jak mamy jeździć, a tak jak wiecie, no nie możemy tam większą zagęszczarką, bo też mogliśmy zniszczyć mur oporowy.
Więc jest tak po prostu wykonane. Dobra, ostatnie miejsce i kończymy. Dobra, ostatnia rzecz. Tam co widzicie, stoi wiadro na rurze. To jest pion kanalizacyjny z łazienki, która będzie na górze, tak? Także mówię, ściek trafia jakby spokojnie na dół, więc mówię, też tu jest zrobione. I jeszcze dodatkowa rzecz jaka jest, w miejscu, gdzie stoi teraz nasze auto, tak, dokładnie, nasze auto stoi w miejscu garażu. W tym miejscu będzie garaż, więc powiedzmy stoi w garażu, jest garażowane. Ale w garażu wiadomo, też chcemy mieć jakąś umywalkę z wodą, mówię, no ubikacji to może nie, ale gdzieś musimy odprowadzić ten ściek. Więc tutaj teraz wyprowadzamy jest dany trójnik i wyprowadzony gdzieś w tym miejscu wyprowadzony jest rura, więc później mała studnia rewizyjna i pod kątem strzelamy pod garaż, żeby też wyprowadzić tam kanalizację. I tak samo z budynku wyprowadzona jest rura z wodą, z peszlem, czy no peszel, tak, pod rurę z wodą, gdzie potem po prostu nadziejemy tylko samą rurę, plus dwa peszle elektryczne, czyli standardowe jak to u nas, zasilające i sterujące, które wejdą nam do garażu i też wychodzą poza obrys fundamentu. Później wiem, mam wymierzone, w których miejscach będą, więc ręcznie trzeba to odkopać i po prostu połączyć dalej, jeśli jak będziemy robić garaż, czy tam po prostu fundament pod garaż, żeby też nam wyszło i żeby wszystko zbiegało się do domu, żeby dom był centralną częścią, a garaż, żeby w żaden sposób nie był i mówię, no sam. Coś jeszcze, Dominika, masz jakiś pomysł? Co się zmieniło?
Gorąco tu.
Tak, jest chyba z 35 stopni, jest bardzo gorąco i...
To się zmieniło, że najpierw chłopakom było zimno, a teraz gorąco.
Oh. Tak, najpierw padało, a teraz jest gorąco. Dobra, ten film jest tak długi, że nie wiem, czy ktoś będzie chciał go do końca obejrzeć, ale mówię, no, zobacz, widzicie, co się zmienia.
Jak ktoś obejrzy, to niech w komentarzu wpisze gorąco. To będzie wyjść, to był wytrwały równie jak my na tym słońcu.
Zapraszamy do kolejnych filmów, gdzie mówię, na pewno mamy już nagrany film o beton, w jaki sposób robimy trzpień, jak wygląda to robienie na raty, plus mamy o bednarce. Zaraz mówię, będą kolejne filmy o, mówię, o jakby tej części płyty, jak robimy, jak wykonać szalunki, jak coś nam tak wystaje, żebyście też widzieli, w jaki sposób my to rozwiązujemy. No i ogólnie no, będzie kilka jeszcze fajnych rzeczy, łącznie montaż przepompowni, czy przepompowni kręgów do przepompowni, do studni. No, mamy dużo planów, więc zapraszamy, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie i żyjcie razem, może razem z nami z tą budową.
Więc zostańcie z nami.
Dobra, pa pa.